Ach, nie ma to jak budzić się wcześnie rano pełna energii i powiedzieć sobie: jestem ważna.
Waj, chyba przez prowadzenie Rainbow Vision TV sodówka uderzyła ci do głowy.
Cóż mogę rzec? To po prostu ekstra. Przepraszam, tylko dla występujących na antenie.
Hej, jestem Mila Barrymore. Robię ci dzisiaj zakulisowe zdjęcia.
O, robisz mi zdjęcia? Cześć, nowa kumpelo. Ja ją zatrudniłam. Mila umie wyciągać z ludzi szczere emocje i uchwycić je na zdjęciu. Przekonasz się, że ekipa Rainbow Vision TV to zgrana paczka reporterów. <gasps> Którą właśnie infiltrują wrogowie? Co tu się dzieje? Nie mam pojęcia, ale to Pedra Westward i Simon Summers z Pacific Coast High. Ta, ale co robią tutaj?
Rainbow Vision TV musi reprezentować więcej szkół. Nie może wciąż kręcić się tylko wokół Rainbow High.
Cześć, Ash Silverstone i Heather Grayson. Jesteśmy z Shadow High.
Witam drogich kolegów po fachu. Ja jestem Robin, a... Nie dotykaj naszych arcywrogów! No weź, Violet. Zgrana współpraca to istota naszego programu. I pamiętaj, że jesteśmy obserwowani.
Musimy się dogadywać, Waj.
Przepraszam, Riverze Kendallu? Naprawdę myślisz, że możesz relacjonować konkurs w Rainbow Vision TV, jednocześnie biorąc w nim udział wraz z kapelą?
Jestem godnym zaufania obiektywnym reporterem.
Wykluczone! Każdy, kto jest za zwolnieniem Rivera, ręka w górę.
Co?
Nie możecie mnie wywalić.
Okej, to odejdź z kapeli.
Nie ma mowy! Dzisiaj są eliminacje!
No to sorry, to demokratyczna redakcja. Znikasz, River.
Co tu się stało?
Dostałaś nową współprowadzącą!
Dlaczego teraz kazały mi zdecydować? W dniu eliminacji?
Co powiesz na mały odpoczynek? Skoczymy na lunch, przespacerujemy się przy jeziorze.
Nie mam czasu na odpoczynek. Dzisiaj są eliminacje. Muszę się skupić, muszę poćwiczyć, ja muszę iść.
Witam ponownie, fani Rainbow Vision TV. Jestem Violet Willow, a...
A ja jestem nową, lepszą współprowadzącą Phaedra Westward! Oddaję głos naszej korespondentce Heather Grayson na żywo z głównej sceny.
Eliminacje do tegorocznego Rainbow Vision zaczynają się dosłownie lada moment. Wy też się cieszycie?
Jest! Brawo! <laughs> Ale świetna zabawa! Ja cię!
Witam na Rainbow Vision! Światowym konkursie muzycznym szkół artystycznych. Dzięki rekordowej liczbie zgłoszeń możecie być pewni, że tegoroczna runda eliminacyjna będzie niezapomniana. Kandydaci mają tylko 20 sekund, by zaimponować sędziom. Jeśli tak będzie, każda sędzia włączy swój reflektor. By awansować, artysta musi dostać wszystkie trzy reflektory w ciągu 20 sekund. I nie zapomnijcie, że uczestnicy muszą wykonywać tę samą piosenkę w tym samym składzie przez cały czas trwania zawodów. Żadnych zmian, żadnych kantów, żadnego kombinowania. Pierwszy uczestnik z Rainbow High. Przed wami asystent?
ASYSTENT. Tak właśnie brzmi asystent, tak się wie. Holly i Laurel są dwiema cudnymi wprost paniami wśród całego świata dom. Gdyby kiedyś...
Och, byłeś przezabawny.
Nieco mniej wesoły jest twój wynik, tylko jeden reflektor. Wybacz, ale dla ciebie to koniec Rainbow Vision. A teraz zawodniczka z Holandii. Kocha perfumy, modę i fantazyjne lody. Powitajcie gorąco Nataszę Zimę, która wystąpi na żywo z Shadow High.
Everybody wants a look, now I gotcha. Nothing gonna stop ya. Look by Natasha. See, I caught ya, that's what I thought ya. Look, look, look by Natasha. Honey, gold dust, lip gloss feels like money. Disco metallic, sparkling sunny.
Dla Nataszy Rainbow Vision trwa dalej!
Tak!
A teraz z Rainbow High powitajcie kolejne wielkie nazwisko w dziedzinie pisania piosenek. Delilah Fields!
They say things happen for a reason. I gotta do what I believe in. I'm looking for something more. So what am I waiting for? I just need.
Było tak blisko, Delilah! Paris Hilton, dlaczego nie włączyłaś swojego reflektora?
Delilah, jesteś utalentowana oczywiście. Ale w Rainbow Vision nie chodzi tylko o talent. Trzeba się też umieć sprzedać na scenie. Popracuj nad tym, a dasz czadu za rok.
A teraz na żywo z Bottom Barrel High zespół znany jako Te Przeklęte Lalki!
Gotowy, River? Tak, tak, totalnie.
Dla tych przeklętych lalek Rainbow Vision trwa dalej!
Bum bum bum, high school is cool, but football is hard. Bum bum bum, what can we do to make us all stars? Bum bum, the world wants to know how famous we'll be, but I'd rather be home with you chilling with me.
Zero reflektorów? Auć! Sorry, chłopcy. Dla was to koniec Rainbow Vision.
O nie!
Wow, tak! Pierwszy dzień eliminacji już za nami i zero kwalifikacji dla Rainbow High!
Rainbow High! Weźcie się w garść!
Szału nie ma. Wyrównany poziom. Póki co o wiele lepiej niż
Byliście fantastyczni. To jury nie zna się na talencie.
Nie mogę uwierzyć, że straciłem fuchę reportera Rainbow Vision TV i szansę na wystąpienie w Rainbow Vision. Czuję, jakby w moim życiu nie było nic dobrego. Za co ty mnie w ogóle lubisz? Zawsze wszystko psuję. Potrzebuję przerwy.
No jasne. Pójdźmy na spacer.
Nie, przerwy od nas.